Cześć, witajcie. Kolejny vlog serwisowy i a w nim ciekawy przypadek. Przypominam o narzędziu do filtrów, tam w narożniku. Lecimy z tematem. siedem dwieście sześćdziesiąt R. Jakiś tam tydzień temu klient do mnie zadzwonił i generalnie no, chodziło o awarię polegającą na tym, że wyświetlił się komunikat błędu o zatkanym filtrze hydraulicznym. Taka ciekawostka, siedem R-ki to są ciągniki, które mają jeden duży filtr hydrauliczny, z tego co ja pamiętam. Eee, mam nadzieję, że nie będziecie mnie musieli poprawiać. Eee, ciągnik jest gdzieś tam z dwunastego chyba roku, z tego co kojarzę. Jest na automatycznej skrzyni biegów, czyli I V T, na dziewięciolitrowym silniku i przebieg ma jakiś tam powiedzmy, no chyba niecałe dziesięć tysięcy godzin, dziewięć tam ileś jest na pewno, z tego co kojarzę. I w momencie, gdy ten błąd się wyświetlił, ciągnik jechał do końca. Eee, tutaj od razu operator podjął decyzję, że stajemy. Odkręcili ten filtr, no i, i po wylaniu oleju, tak, z tego filtra wyleciały takie to tutaj, słuchajcie, rzeczy. No ładnie klient właśnie to, to też się chwali, że te wszystkie, jak ja to mówię zawsze, dowody zbrodni dał. I to też nam dużo daje, bo my możemy na podstawie naszych gdzieś tam takich gdzieś tam doświadczeń, czy powiedzmy tego, co mamy gdzieś tam w głowie, ocenić, skąd to może być, tak? No i na pewno tu widzicie kawałki koszyczka, łożyska stożkowego, tak to wygląda i wiele, wiele, wiele okładzin. Jakiś tam chyba nawet tutaj, nie wiem, czy to nie jest nawet kawałek zęba tutaj. No i podjęty, podjął klient decyzję, że dalej nie jadą tym ciągnikiem, bo to bez sensu. I powiem wam uczciwie, że to była chyba najlepsza decyzja, jaką tutaj mogli podjąć, pewnie wspólnie z operatorem, czy tam z jakimś mechanikiem może nawet, to jakieś duże gospodarstwo akurat, więc pewnie jak, jacyś tam mechanicy też są, tacy chociaż powiedzmy, którzy pewnie też robią takie rzeczy, no bieżące jakieś tam pewnie, tak? To wie, często tak jest właśnie w gospodarstwie, że Nie, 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 przecież nie, nie zleca się wszystkiego. W dużych gospodarstwach właśnie takie du-, dużo rzeczy eksploatacyjnych, to tu stara, starają się pewnie w gospodarstwa też robić w własnym zakresie. Natomiast tutaj no, decyzja, że nie jadą dalej, klient podzwonił, popytał, gdzie najszybciej gdzieś tam powiedzmy Byłby ten ciągnik do zrobienia, no ja powiedzmy gdzieś tam umówiliśmy się, że w ciągu tygodnia byśmy ten ciągnik mogli robić, co jakby <laughs> dla tutaj u nas, no to, to jest w miarę krótkim teraz czasem oczekiwania, no bo jeszcze do niedawna to gdzieś tam trzy, trzy tygodnie to takie było powiedzmy na wstępie. Ci, co u nas tutaj mają ciągniki, na przykład ten ciągnik, no to tutaj akurat też klient, trochę mu się nie spieszyło, no ale wie, że, że trzeba było też poczekać, żeby ten klient, ten ciągnik wstawił. No i tutaj generalnie ciągnik trafił do nas na lawecie, jednak się okazało, że u nas chyba ten termin oczekiwania nie jest aż taki długi. No tak przynajmniej, no życzmy sobie, żeby tak było. No i tak się umówiliśmy, że we wtorek ten ciągnik do nas trafi po świętach najpóźniej i tak nawet później, nawet tu klient potwierdził. No i klient, znaczy ciągnik, ciągnik dzisiaj wjechał na warsztat i spuszczamy sobie już tam, chłopaki teraz poszli na śniadanie, spuszczamy olej, tam widzicie, leci sobie ładnie, wszystko skapuje do wanny. No i no i będziemy przystępować do rozbiórki, do rozbiórki tego ciągnika i mamy, mamy tutaj taki scenariusz, że chyba pierwsze, pierwsza wyjedzie zwolnica, któraś z dwóch, no pewnie i tak docelowo dwie wyjadą. Jest takie mamy podejrzenie, że tutaj mamy problem raczej w kole, bo ten koszyczek jest dość duży. I zobaczymy, czy te nasze tutaj przypuszczenia się potwierdzą. A jeżeli tak, to o, tam nawet widać, słuchajcie, filtr w oddali. Ja bym może nawet sobie tutaj przeszedł z tej strony. O, zobaczcie, stała się światłość. A, tam mamy ten czarny, to jest filtr. Mm. I tu na pewno oczywiście będzie nowy filtr, mimo że ten pewnie też był nowy założony. O, w ogóle siedem R K, tak z ciekawości, zobaczcie, ile tego tam jest wszystkiego. E, sprężarka nawet powietrza tu jest ukryta, słuchajcie, ma napęd gdzieś tam ze skrzyni biegów chyba, z tego co kojarzę. E, w ogóle sami się uczymy tych ciągników jeszcze, bo to, mówię, to są ciągniki, które dopiero mają dziesięć lat, pierwsze egzemplarze. E, I e, tu pierwsze rzeczy takie grubsze to będą wychodzić dopiero przy tych ciągnikach, jakieś tam powiedzmy nawet wynikające z eksploatacji. No i co, wracam za chwilę, jak rozbierzemy pierwsze tutaj elementy Żeby wam powiedzieć, czy nasze przypuszczenia są e, słuszne, że to jednak coś z zwolnicy jednej lub drugiej, ale to wiadomo, trzeba będzie sprawdzić od razu obydwie. Jeżeli tak będzie, no to, to powiedzmy, to już będzie pół sukcesu, no bo wtedy e, wiemy, skąd to jest, natomiast pozostanie nam wyczyszczenie układu, a to już takie proste raczej nie będzie, bo jest on skomplikowany. Jak widzicie, e, ciągnik gotowy. Wyjadę. O, tutaj niski poziom płynu chłodniczego. Tu są dwa czujniki w tej siedem R C. Chyba jak w każdej, tak z tego co kojarzę. E, I faktycznie tego płynu trzeba dolać, ale klient mówi, że ma płyn, także zapisaliśmy to na protokole i doleję sobie. Tutaj też mamy przekroczone. Nie, niedługo będzie przekroczony, czyli zbliża się przegląd w silniku. Dobra. I jedziemy. I tak jak widzicie, maszyna gotowa. Klient już przyjechał, tam operator właśnie stoi. Jak to pan mówi, poszedł sobie tam na fajeczkę, widograj sobie ze spokojem. Słuchajcie, temat wiecie, bo przed chwilą zobaczyliście opiłki, zresztą są. Zatkały nam filtr, to zgłosiło kod błędu, no na szczęście operator trzeźwo zachował się i stanął od razu tym ciągnikiem. Dostarczyli go tutaj klienci na lawecie, żeby nie jechać. No i jak widzicie teraz na zdjęciu i na filmie tarcze no, dokonały żywota, naprawdę bardzo brawo, no bo tutaj bardzo szybka reakcja, nie doszło do żadnej generacji opiłków, a faktycznie no okładzina tylko przytyka filtr, ona nam jako tako no, nie uszkodzi skrzyni, to jest miałki materiał na szczęście. No ale wiadomo, jeżeli by ten filtr tam dłużej działał z bypassem, czyli ten olej szedłby bez filtracji, no to też by pewnie się coś wydarzyło. E, kosztów na szczęście się dużo nie nazbierało, aczkolwiek wam powiem, że seria siedem R to jest ciągnik dosyć, dosyć drogi w naprawie, dlatego że po prostu tu jest dużo rzeczy upakowane pod kabiną i tutaj, żeby cokolwiek zrobić, to naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo godzin, żeby to wyjąć. Maszyna ma prawie dziesięć tysięcy godzin, to nie jest od nowości u klienta, z tego co słyszałem, ale no pracuje. Tutaj będziemy jeszcze się przypatrywać pracy skrzyni biegów, bo za jakieś osiemdziesiąt sto godzin chcemy jechać jeszcze, spuścić olej, zajrzeć do sita, czyli do ekranu, wymienić filtr hydrauliczny, bo pewnie on jeszcze coś wyłapie z tego, co tutaj wygenerowały te tarcze. No i Spróbować tutaj skalibrować tą skrzynię, a też ją podiagnozować, bo być może właśnie tutaj przyczyną tego, że ona tak troszeczkę myśli dłużej przy zmianie kierunku e, oraz przy, w momencie, gdy nam synchronizator zakresy przerzuca, to jest gdzieś tam przy piętnastu szesnastu kilometrach, w zależności jak mu tam, że tak powiem, w but wstawimy. E, że pewnie to jest jakaś stała prędkość, tylko pewnie w zależności czy, czy, czy dajemy mu czadu, czy nie, to po prostu w pewnym, w innym momencie to czuć po prostu załączenie tego synchronizatora. Będziemy chcieli się przyjrzeć po prostu, czemu ona tak działa, ta skrzynia, czy to jest tylko kwestia sprzętu i kalibracji, być może będzie kwestia jakiejś wymiany czujnika, może elektrozaworu, czy faktycznie ona po prostu już tak działać będzie, ta skrzynia, już nic więcej się z niej nie wyciśnie. No to faktycznie klient też potwierdza to, że faktycznie ona tak, ta skrzynia działa. E, dobra, słuchajcie, myślę, że będzie tyle. E, za chwilę jazda próbna, jedziemy zatankować i do usłyszenia w kolejnym vlogu. Cześć! Tankujemy na stacji, bo mało paliwa, może nie dojechać do, do bazy, a godzina drogi. Zaraz wam pokażę, jak jedzie maszyna. Węż, węże od grzania oleju to dajemy w gratisie chyba. <laughs> Brat zapomniał wyciągnąć, zaraz to wyciągniemy. Dobra, słuchajcie, jedziemy na jazdę. No, też jak przełącza na synchronizatorze, to troszeczkę jest takie...
Szarpnięcie, nie?
No, teraz pytanie, czy niepoprawnie czujniki czytają moment, moment, w którym ma ten synchronizator się przełączyć. Tam czujniki chyba tym sterują, tak mi się wydaje. Tak przynajmniej jest w ósemce. Czy, czy po prostu no ona już tak po prostu będzie sobie działać, ta skrzynia. No, ale maszyna generalnie jedzie ładnie. Silnik tak, silnik ładnie chodzi, nie?
Ale silnik to jest fajny.
Zdrowy, no. No, no dziewiąta, to, to już jedzie, nie?
No i to jest dziewiątka silnik, nie? No. Przy tamtej drugiej to jest szóstka, nie? Zresztą ta skrzynia jest...
Eee, bo to dwieście pięćdziesiąt, nie?
Ta eko skrzynia, kurwa, tam zajebać się.
Eko skrzynia.
Znaczy, no ona już przerzuca, wiesz, tam, no trochę inaczej skrzynia jest.
No, ale też jest automat, nie?
Tak.
Tylko po prostu on jedzie na niskich obrotach, nie? Przy maksymalnej prędkości.
Tak, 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 tak.
A dwieście pięćdziesiąt to taki ciągnik w miarę nowy, nie?
No.
No.
Nowy, nowy. Jest, tych John Deere'ów tam jest od...
No słyszałem, że tam macie dużo.
I Fendt teraz zaczynały się pojawiać.
Zaczęły.
Jeden. Jeden taki stary, a to dziewięćdziesiąty dziewiąty rok to tam naprawdę stary. Kiedyś wziąłem w rozliczeniu za coś tam. Ale fajny.
No, możliwe.
No, on tak musi, o, stanąć i się pomyśleć i się zastanowić, no.
Pomyśleć, ja to mówię, pomyśli, pomyśli, najwyżej, nie?
O, ale to też, no nie wiem, no trzeba by to po prostu pomierzyć ją i tak dogłębnie, a to ci powiem, że kilka godzin nawet może zejść, nie? Na sprawdzenie, czy to jest tylko i wyłącznie wina jakby w skrzyni, czy, czy kwestia jest o sprzętu, nie? Typu czujnik elektrozauru, bo nie zawsze zgłosi błąd, nie?
No, no, no.